Pokazuję kijami. Tam daleko na horyzoncie wschodzące słońce. Tu bliżej za ławeczką Zalew Pakosław. Tutaj Opola Ar. A tutaj droga, którą musimy dojść do szlaku. Zaczynamy czwarty dzień i ostatni na szlaku Czempiń - Kobylin. Zapraszam. I tak ło, za czyimś domostwem jakaś droga i tam kawałek odbiłem. Tu jakaś kolejna droga, nic nigdzie nie oznaczone w tym miejscu. A przydałoby się jakieś malowanko tu czy tam. Kolejne jakieś rozwidlenie. Thanks the Lord, że w ogóle są te aplikacje mapowe. Człowiek spojrzy i wie, gdzie iść. Jakby to były czasy map papierowych, oj, to byśmy więcej chodzili niż to w programie byłoby przewidziane. No i popatrz, kolejne rozdroże, ani znaczka, a jest tam, przepraszam. No to grzejemy. Niecałe dwadzieścia cztery na dzisiaj już, w tym momencie łącznie dwadzieścia sześć. Do Kobylina przez Jutrosin. Przystanek Pomocno, coś na kształt przystanku Alaska. No generalnie taka okolicznościowa wiatka, w zasadzie dwie. Plac zabaw, miejsce spotkań, a tutaj dla grzeszników. <laughs> Osiek Pomocno, szlak bursztynowy, Bałtyk, Adriatyk, o proszę. Tu jesteśmy. No taka ciekawa rzecz właśnie się wydarzyła na szlaku. Z lasu wyskoczył sobie na drogę czarny kot. Zupełnie nieświadomy, że idziemy w jego kierunku. Zbliżyliśmy się do niego na jakieś piętnaście dziesięć metrów. Zanim leciała sarna, wszystko starałem się ująć, cykając zdjęcia. O, ciekawe, ciekawe tutaj rzeczy z rana w lesie. I na polach! Wielkopolskie pola. <laughs> To ostatnie chyba chwile w lesie na dzisiaj. Gdzieś tam będą się jeszcze pojawiać fragmenciki lasu. No ale tak smuteczek trochę, kurczę. Mało tych lasów, chciałoby się więcej. A za to dużo otwartych przestrzeni w postaci pól ornych i nie tylko. <laughs> Jest czas na myśli, idę sobie i myślę. I myślę, że fajne są takie szlaki trochę powyżej stu kilometrów. Czterodniówki można by rzec. O, to w ile się to tam je zrobi, to już kwestia indywidualna oczywiście. Ale super to jest, że można sobie to połączyć z jakimś weekendem. Nie trzeba dużo wolnego brać, można pokombinować. Czy na przykład z oddawaniem krwi, czy połączyć z jakimś dłuższym weekendem, świętami. Fajny, fajny motyw.
żeby, żeby się wybrać, ruszyć gdzieś, poznać jakiś kawałek polskiej ziemi, czy też wielkopolskiej. <laughs> Polecam, polecam wszystkim, bo choćby z tego względu tak sobie właśnie pomyślałem, przez takie cztery dni to nawet w głowie nie zdąży się zbudować jakiś poważniejszy kryzys, nerwy, <laughs> stresy, jakieś duże emocje szlakowe. Po prostu sobie człowiek idzie spacerek. Chociaż jakbyście chcieli przechodzić ten szlak, serdecznie polecam zabrać aplikacje mapowe ze sobą. I to nie jedną, bo są takie, o patrzcie, co my tam mamy, co to tam jest, sarny? Co tam jest? Idziemy na to. Idziemy tam na rozdrożu. A <laughs> Białotyłki. Piękne spotkanie. To chyba nawet nie jest rozdroża, a po prostu zakręcik i z krzaków sobie wyskoczyła kic, kic, kic. Magia szlaku. Kolejny raz. Piękne to jest. Siódma coś, ósma rano. Idziesz sobie, spotykasz zwierzęta, a nie ludzi. <laughs> Patrzcie, jak to na nią działa. Już jakby nie miała w nogach stu dwudziestu kilometrów, tylko po prostu od razu z łóżka wyszła wypoczęta totalnie. <laughs> A, bo tu jest płotek, nie miały gdzie zwiać. Pocisnęły tam, a one sobie chciały tylko tablicę informacyjną poczytać. Wartość biocenotyczna martwych drzew. O tak. Ileż tutaj jest życia. No i tak sobie myślę o tych szlakach, że to jest jednak super przygoda. Pamiętajcie tylko o nawet nie tyle mapie papierowej, chociaż zawsze jako, jako opcja zapasowa, chciałem powiedzieć backup, warto mieć coś takiego. Warto. <laughs> Ja akurat nie mam, ale, ale za to są powerbanki, jest elektronika. No jakby taka elektronika nawaliła, powiem wam, na tym szlaku, to by było grube błądzenie. Fakt, że tam troszeczkę się zapoznałem ze szlakiem przed jego startem. Różne warianty noclegów gdzieś tam sobie wybierałem, patrzyłem, którędy będę szedł. Pamiętam nazwy e, miejscowości, przynajmniej tych większych, przez które mam iść. Ale, ale jednak to by było takie chodzenie trochę na czuja, bo ludzi tutaj nie jest mnogo. <laughs> Przecież oczywiste, że na szlaku takim jak ten nie spotkałem żadnego turysty. E, jedną osobę gdzieś tam wychodzącą z psem e, dwa dni temu. <laughs> A tak to wioski.
No i to jest cały urok, cały urok tego szlaku. Szkoda tylko, że czasami takie szlaczki są lekko zaniedbane przez P T T. Może nawet nie w pierwszej kolejności, ale warto byłoby pochylić się nad szlakami właśnie takimi powyżej setki. Wciąż długie dystanse w Polsce, wydaje mi się, są niszą, a na pewno szlaki nizinne, ale, ale regiony dane, P T T-ki lokalne powinny się chlubić tym, że mają szlaki powyżej stówki i jak widzą, że takie oznaczenie jak to tutaj na drzewku murszeje, starzeje się, no to za roczek czy coś już zjawiają się z farbą i ciach. Chociaż może mi to tak wygodnie gadać, a oni to robią może pro bono, pro publico bono, nie wiem. Kolejne piękne miejsce wypoczynkowe, tutaj to nadleśnictwo czy leśnictwo Halin chyba się nazywa, przy miejscowości Osiek. Bardzo, bardzo na bogato, trzecia ława w ciągu jednego kilometra. Idę, idę i w lesie jest taki pio, ale obstawiałem z tyłu Nepomucena, ale może to faktycznie jest pio. Ciekawe, czy jest coś napisane. O, z dzieciątkiem. Józef raczej. Tak jest. Tak jest. Oto on. Długa szosa z linią przerywaną. No czemu sprzyja, panie władzom? No zapieprzaniu, no. Aj, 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 nie lubię, nie lubię takich odcineczków. Siema, Mati. Żegnamy się z Szymonkami. Teraz podejrzewam trochę asfaltu, bo wchodzimy do w miarę dużej miejscowości. Wchodzimy, no zaraz będziemy wchodzić do Jutrosina. Nie jutro, ale dziś. Do Jutrosina. Ale suche. Dochodzimy sobie do kościoła Świętego Krzyża w Jutrosinie. Kiedyś to był kościół szpitalny, dzisiaj jest cmentarny, jak widzicie. Powstał w tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym roku.
A w latach dziewięć jeden, dziewięć cztery remont przeszedł ten kościółek i jak widzicie wypełniony został czerwoną cegłą i taka kratownica, atrapa z ryglówki została tu wykonana, a obok dzwonnica. W Jutrosinie, jak widać, szanuje się zabytki. Przed nami dawny zbór ewangelicki. Proszę bardzo. I na końcu ratusz. I taką urokliwą alejką śmigamy sobie, śmigamy. Tutaj za tym wałem jest zbiornik retencyjny. Zbiornik retencyjny w Jutrosinie. Został zbudowany w dwa tysiące jedenastym roku, w sumie świeża rzecz. Kosztował dwadzieścia trzy miliony złotych. No i służy oczywiście jako wzmocnienie ochrony przeciwpowodziowej, ale także jako retencja oczywiście. A wszystkie te informacje wiem nie z głowy, a z ulotki, jaką dostałem wczoraj na gospodyni mojej agroturystyki w Sowach. O trasach rowerowych na ziemi rawickiej. Tak. No głównie te drogi są pod rowerki tutaj mocno porobione. Jest silny ten trend gravelowo-rowerowy w naszym kraju. Wielkopolska się w to wpisuje. Schodzę na chwilę ze szlaku po takim mosteczku, żeby zobaczyć, jak to tu wygląda. Ojej, to jeszcze kawał drogi do tego zbiornika, ale jak tu podejdziemy, będzie go widać. Jest tafla wody, co chwila jakieś ławeczki, stoliczki. No i Jutrosin, przez który przed momentem przechodziliśmy. Mogę się mylić, ale mogę się też nie mylić. Tam w oddali jakaś taka wieża. Wydaje mi się, że to już może być Kobylin. Co prawda jeszcze niecałe dziewięć kilometrów do końca, ale może tak być, może tak być. Podążamy bardzo przyjemną alejką. Korzystając z okazji, że ten odcinek, tak sobie policzyłem, będzie publikowany jakieś osiem dni przed e, Dniem Matki, chciałem podziękować własnej mamie za to, że nauczyła mnie chodzić. <laughs> No, wdzięczność. I grzejemy, nie oszczędzają nas te asfalty. I wy też bądźcie wdzięczni swoim rodzicom za trud wychowania, zdecydowanie. Nie będziemy tam szli, ale jest tam pałac w Smolicach. Powstały w dziewiętnastym wieku w miejscu drewnianego parterowego dworku szlacheckiego.
Pięknie tutaj przystrzyżone trawniczki i tam gdzieś ten pałac się znajduje. A wieża, o której wcześniej wspominałem, za drzewami tam się znajduje, to wieża kościoła miejscowego Najświętszego Serca Pana Jezusa. A my lecimy tu na Kobylin. Zresztą jest znaczek ostatnie cztery kilometry. No i dochodzimy do dróżki, która przebiega między Rawiczem a Ostrowem Wielkopolskim. A zaciskam kciuki, żeby było to jakieś pobocze, bo pędzą tędy samochodziki niemiłosiernie. Kurka wodna, emocje na koniec. <laughs> Tak pociskają tamtędy samochody. Nie idę. Kurka wodna, w dupie mam taki szlak wytyczony. Samochody ponad stówę lecą, a ja mam iść wąskim poboczem. Idę gdzieś tu w las, kurde. Będę motać jakoś. Zobaczymy, dokąd mnie ta dróżka zaprowadzi. O, zawijasami jakimiś. Może dojdziemy do Kobylina tym lasem. Oby już bez przebojów, bo kurde, podniosło mi ciśnienie ta droga. Pędzą te samochody i tamtędy jest szlak pieszy wytyczony. Niepoważnie. No i patrzcie, normalnie szedłbym sobie tędy na Kobylin, ale muszę kombinować jakoś tutaj, gdzieś do tych torów, może pod Rębiechów i z drugiej strony do tego Kobylina dojść na metę szlaku, a nie przez Kobylin. Ojeju. Teraz nerwy, ale jak pewnie będę montować ten film i go publikować, to śmieszne wspomnienie może będzie już. Zobaczymy, oby bez przygód, bo kurde, wydłużam sobie trasę. Ach. Ech, mówiłem coś, że mało lasu. No to sobie sam zapewniam las na koniec. I to taki mocno żyjący, bo tu co chwilę coś płoszymy. O, proszę, jak blisko sarny. pięć metrów od nas. Ach. Lekka irytacja, że tak wytyczają szlak. No kurde, jest możliwość poprowadzenia go inaczej. To ktoś go wali ostro drogą. Nie wiem, licząc, że rowerzysta tylko tam będzie jechać. Może to jest szlak miejscami dla pojazdów zmechanizowanych. To, to wtedy okej. A może to ja po prostu nieopatrznie uznałem ten szlak za pieszy. <laughs> Nie marudź, nie narzekaj. Ciesz się przestrzenią, o jaką piękną polskie Sahary. Patrzcie, ile saren. Proszę bardzo. Hu, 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 hu. Są tory, jakoś tak trochę bezpiecznie się poczułem. <laughs> Ale przecież torami nie będę szedł zaraz znowu tutaj gdzieś w stronę lasu, byleby do tego Kobylina dojść. Około dwóch kilometrów do mety zostało.
Ach, dobra, wyrzućmy z głowy wszystkie złe myśli. No nie jestem samobójcą, żeby iść e, praktycznie bez pobocza drogą, gdzie samochody pędzą powyżej stówy, no. Dlatego taka trasa na koniec. Autorska trochę. Spójrzcie, co jest dookoła mnie. Całkiem niezła alejka dębowa. Ja chyba powinienem w P T T ku pracować. Rozminąłem się z powołaniem. Hej ho, hej ho, do Kobylina się doszło. Idę szukać kropki. No nie ma, nie ma nigdzie. Chodzę jak jakiś dziwoląg po słupach. Patrzę, czy gdzieś kropeczka jest finalna. <laughs> Pewnie wycięty został słupek. Albo drzewko. Ale ostatnie znakowanie, jakie widziałem, jest przed dworcem. Idę tam jeszcze. Chodzę, szukam i znalazłem. Znalazłem finałową kropkę. Patrzcie, kto przyjechał. Mój wybawca. Nie korzystamy z P K P, tylko pomoc Rafała.
Siemaneczko.
Dzięki, Rafciu, a ja wciskam.
Dłużej samochodem jechałem niż ty z piechotą.
Tak. <laughs> Wciskamy kropę i się żegnamy. Do zobaczenia.